Za trzydzieści sześć tysięcy, trzydzieści siedem tysięcy złotych zrobiłem sprzedaży na cztery przecinek sześć miliona. Dlaczego to działa? Ja nie zrobiłem żadnej magii. Jak ja zrobiłem ostatnią kampanię na szeregówki, gdzie personę wytypowałem rodziny dwa plus dwa i personę zakupową to była kobieta, która miała tego męża zaciągnąć na tą inwestycję, sprzedałem w sześć tygodni sześć szeregówek w pierwszej linii, bo jeszcze wszyscy, którzy kupili szeregówki, od mojego klienta od razu kupili wykończenie tego, tej szeregówki, więc cała transakcja to jest ponad milion, więc powiedzmy, że z trzydziestu siedmiu tysięcy zrobiłem ponad sześć milionów, bo było trzech pośredników przede mną. Ja powiedziałem, że zrobimy marketing, on sobie będzie to sprzedawać. Jedyne, co ja zmieniłem, to jest to, że ja nie mówiłem, że tam są dwa pokoje, ja nie mówiłem, że jest duży salon, tylko powiedziałem, że wyobraź sobie sytuację, w której pijesz kawę, a twoje dzieci bawią się na, na ogródku. Czy nie męczy cię to, że masz sąsiadów z każdej strony i słyszysz każdy dźwięk? W naszej szeregówce tego nie będzie. Czy nie męczy cię to, że nie masz przestrzeni do życia, bo jesteście w cztery osoby i mieszkacie w sześćdziesięciu metrach? Na przykład też tam była taka fajna komunikacja, ona fajnie zażarła na zasadzie, że mieszkanie było dobre do momentu, kiedy pojawiły się dzieci. Tak bardzo ci ludzie się z tym identyfikowali, że po prostu się zgłaszali i kupowali. Wcześniej rok czasu z trzema pośrednikami nikt nie sprzedał nic. Mój klient sprzedał tylko jedną, sam po swoich znajomych. Ja po prostu bardzo mocno zacząłem empatyzować z ludźmi, którzy mają w tych szeregówkach mieszkać.